Witamy serdecznie i naprawdę bardzo się cieszymy, że dzisiaj Marek TV zawitało do, drodzy widzowie, Częstochowy. To właśnie tutaj przywieźliśmy następny transport waszej pomocy, darów, które żeście zebrali. Tutaj też chciałbym podziękować zarówno Kasi, jak i także wszystkim rodakom dobrej woli, a przede wszystkim otwartych serc. Koło mnie siostry, które nas tutaj ugościły i przede wszystkim chciałbym przywitać dzisiaj tutaj siostrę przełożoną Zofię, siostrę Anię, a także siostrę Krystynę. Drodzy widzowie, tak naprawdę wiemy, dlaczego tutaj jesteśmy i przejdę od razu do pierwszego pytania, do pytania, co zmieniło się w życiu sióstr w ostatnich 4 tygodniach.
Właśnie dowiedziałyśmy się w sytuacji, kiedy wybuchła wojna, że też to miejsce będzie miejscem, gdzie będziemy gościć uchodźców z Ukrainy. Więc z tą chwilą zaczęłyśmy przygotowywać tutaj miejsca i jest przygotowanych, właściwie już w tej chwili jest na stanie 55 osób. Od najmłodszego dziecka, które ma pół roczku, do 17 lat. Jasna Góra łącznie przyjmuje około 120 osób, z tym, że tak jak wspomniałam, tutaj u nas jest 55. W tej chwili ta grupa już jest taka stała, część osób na początku wyjechała, może z 11, na to miejsce przyszli następni, ale w tej chwili już jest taka ukonstytuowana grupa, znamy się, czujemy, jak te relacje między nami się coraz bardziej budują i staramy się tutaj stworzyć tym ludziom, którzy są wśród nas, takie rodzinną atmosferę, rodzinny klimat, żeby rzeczywiście czuli się tutaj dobrze.
Dziękuję serdecznie. Siostra Ania opowie wam też, ponieważ żyła 30 lat właśnie na Ukrainie, o swoich przeżyciach z tego okresu, bo wiem, że są wiele obaw ludzi, jacy to są ludzie. Oni są tacy sami jak my, te same potrzeby i na pewno też chcieliby żyć w spokoju, ale tak jak powiedziałem, siostra Anna spędziła z nimi 30 lat. Czy mógłbym siostrę prosić o parę słów, jacy to są ludzie?
Właśnie tak jak pan powiedział, tacy jak my, którzy mają serce, chcą żyć, kochać, chcą pracować, chcą, żeby ich dzieci się rozwijały, uczyły i po prostu cieszyły się życiem.
Cieszyły się życiem i chyba najbardziej o to chodzi, bo jak widzieliście na reportażach Marek TV, pokazywałem wam zdjęcia dzieci i to dla mnie osobiście był naprawdę największy szok, że te dzieci straciły swoje dzieciństwo, straciły swój spokój, a wy, drodzy rodacy w Wiedniu, pomagacie, pomagacie, bo sam widzę, ile transportów jedzie od naszych wszystkich wolontariuszy. Wiecie dobrze, że cały czas szukamy możliwości przekazu, przejazdów samochodów, tak żeby te wasze paczki tutaj dostarczyć i także my co i rusz tutaj przybywamy z waszymi darami. No i na koniec, czy mogę prosić siostrę tutaj może do mnie trochę bliżej? Tej siostrze to trzeba naprawdę podziękować, bo dzisiaj, drodzy widzowie, ugościli nas naprawdę wyśmienitym śniadaniem. Takie śniadanie ja naprawdę już wiele, wiele czasu nie jadłem i nie miałem. A tutaj zarówno spokój, cisza, jak i właśnie to wyśmienite śniadanie, ale całkiem inne pytanie. Jakie jest zadanie tutaj, jaka jest rola siostry? Co siostra czyni tak codziennie? Jaki, że tak powiem, jest przebieg dnia?
No, moim głównym zadaniem jest właśnie, żeby przygotować noclegi dla pielgrzymów, którzy do nas przybywają właśnie na Jasną Górę. No i a w tym momencie właśnie też zamieniam się na służbę, żeby tym ludziom, którzy tutaj są właśnie poszkodowani wojennie, żeby im też jakoś stworzyć takie warunki możliwie jak najbardziej domowe. No, i dlatego właśnie jesteśmy ogromnie wdzięczni za każdy właśnie gest dobroci, żeby ci ludzie mieli namiastkę chociaż takiego życia domowego. I naprawdę serdecznie Bóg zapłać za to.
Ja też powiem Bóg zapłać i przede wszystkim wszystkim siostrom tutaj życzę zdrowia, bo zdrowie jest najważniejsze. Drodzy widzowie, tutaj właśnie możecie też przyjechać i spędzić, bo my sami tutaj się zatrzymaliśmy, są tu możliwości noclegowe, czyli możecie się pomodlić, możecie tutaj spędzić parę godzin albo i nawet dzień, odwiedzając tutaj to chyba najważniejsze miejsce w Polsce, czyli to serce Polski i już bardzo chętnie teraz, tylko że no teraz niestety nie damy rady, bo czas nas też goni, ale myślę, że tu powrócimy i zrobimy dla was reportaż z tego miejsca, które naprawdę powinniśmy wszyscy nosić w sercu, bo jest tu tyle dobroci, że naprawdę warto tutaj zawitać. Dziękuję serdecznie. Zanim jeszcze się pożegnamy i rozładujemy samochód, chciałbym siostrę przełożoną prosić o trochę historii, ale nie historii tutaj klasztoru, tylko o założycielce, a do tego zaraz przejdziemy. Opowiemy Wam dzisiaj chociaż jedną historię tutaj tego miejsca. Nie będzie to klasztor jasnogórski, tego się nie da historii klasztoru opowiedzieć w 5, 10, 15 minutach. Na to chcemy też poświęcić więcej czasu, dlatego myślę, że dzisiaj już mogę Wam gwarantować, że tutaj wrócimy, ale chcę opowiedzieć Wam, albo siostra przełożona chce Wam opowiedzieć historię założycielki tutaj klasztoru. Jaka jest historia i jak stało się, znaczy historia waszego tutaj, waszej założycielki. Niech siostra mi troszkę o tym opowie.
Nasza założycielka urodziła się w Austrii w 1856 roku w wielodzietnej rodzinie. Ojciec był Polakiem, Leduchowski, Ignacy Leduchowski, mama była Austriaczką. Później przeprowadzili się do Polski. Święta Urszula, tak się losy potoczyły, że wstąpiła do zgromadzenia sióstr Urszulanek. Wyjechała do Petersburga, bo taka była potrzeba zajęcia się młodzieżą. I tam właściwie wypoczątkowało nasze, zapoczątkowało, wypączkowało, nazwałabym to nasze zgromadzenie. Matka przez władzę została carskie wygnana z Petersburga jako wielkie zagrożenie dla Rosji. I później wyjechała do krajów skandynawskich, tam też pomagała bardzo Polakom, zajmowała się dziećmi polskich uchodźców, rozsławiała Polskę swoimi odczytami, wygłosiła 80 ponad odczytów w 8 językach. I później zgromadzenie przeprowadziło się do Polski, właściwie to właśnie początkujące zgromadzenie osiedliło się w Pniewach i rozrastało się. I tak rozrasta się ponad 100 lat. Natomiast ponad 60 lat siostry pracują tutaj na Jasnej Górze, w różnych działach pracy. Między innymi właśnie tutaj na halach jasnogórskich, przyjmując pielgrzymów, w kaplicy Świętego Józefa, w Centrum Informacji Jasnogórskiej, oprowadzając pielgrzymów w kilku językach. I wiele różnych prac w sekretariacie Kustosza Jasnej Góry i wiele innych prac, które trzeba tutaj wykonać, to właśnie wykonujemy. Bardzo lubimy tą pracę, cieszymy się, że służymy, ja to tak nazywam, gościom Matki Bożej, bo tu przyjeżdżają do niej goście, ona ich tutaj podejmuje, umacnia, dodaje sił i cieszymy się, że możemy służyć tym właśnie ludziom.
I ostatnie pytanie, ponieważ o tym żeśmy już wspominali i siostra też wspomniała wam właśnie pielgrzymi. Kiedy zaczyna się okres pielgrzymek, jak długo trwa, czy mogą pielgrzymi zostać tutaj tylko jedną noc, czy mogą dłużej zostać? Jak wygląda tutaj ta kwestia tych ludzi, którzy na przykład z Wiednia chcieliby tutaj do Częstochowy zawitać, do was, do klasztoru i jak wygląda ta logistyczna kwestia?
Więc Jasna Góra ma dwa właśnie takie punkty, gdzie nocuje. Dom Pielgrzyma, który ma bardzo dużo tam miejsc, gdzieś koło 1000 chyba. I tutaj u nas 500 miejsc. To są jedne i drugie, to są noclegi jasnogórskie. Zanim powstał Dom Pielgrzyma, zanim został wybudowany, to najpierw tutaj właśnie byli podejmowani pielgrzymi. Z chwilą, kiedy tam właśnie powstał, to tam większość ludzi nocuje, natomiast do nas tutaj też zaglądają, ponieważ jest to blisko. Zarówno jedno, jak i drugie miejsce noclegowe jest bardzo blisko Jasnej Góry, więc bardzo sobie to cenią i tutaj przyjeżdżają. U nas jest bardziej taki letni, można powiedzieć, dom. Przyjmujemy pielgrzymów od maja do października, natomiast w domu pielgrzyma okrągły rok. U nas też w międzyczasie nasi bliscy, znajomi, bardziej związani z nami, też tutaj nocują. Można przynocować 1, 2 dni, czy nawet kilka, w zależności od potrzeby.
Tak więc widzicie i słyszycie, że można tutaj przybyć, można się pomodlić, można tu spędzić jeden dzień, można spędzić parę godzin albo dłuższy okres. Dzisiaj Marek TV z Częstochowy. Bardzo się cieszymy, że tutaj zawitaliśmy z waszymi darami i mamy skrytą nadzieję, że nie będzie to nasza ostatnia wizyta, tym bardziej, że zapowiadamy już teraz, że chcielibyśmy wam pokazać trochę więcej niż to uczyniliśmy. Dziękujemy serdecznie siostrze przełożonej. Ostatnie zdanie dla widzów Marek TV w Austrii, w Wiedniu, ale także w innych landach.
Dziękujemy bardzo serdecznie Wam za wielkie, wielkie serce. Bóg zapłać.
Bóg zapłać. Ja tylko powiem od siebie. Mam nadzieję, że była to moja pierwsza trasa tutaj, ale drodzy rodacy, nie ostatnia.